Cześć, witam Was ponownie. To Krzysztof Biesiada, trener w garniturze.
Yeah, I bet on myself. Yeah, I bet on myself. I don't need you, I do it myself. Yeah, I bet on myself. Yeah, I bet on myself. Yeah.
Słuchajcie, <clears throat> moi drodzy, jest ze mną dzisiaj Dawid Kocierz. Jest to przedstawiciel z Yava Labs, nie tylko na Polskę, ale i na świat. Zaprosiłem go, żeby Wam więcej opowiedział o tej marce, żebyście ją lepiej mogli poznać, zobaczyć, z czym to się je. Jest to ciekawa postać. <clears throat> Mam nadzieję, że będzie miał nam dużo do opowiedzenia i go polubicie. Zapraszam.
Cześć wszystkim, mam na imię Dawid i jestem Key Account Managerem w Yava Labs. Tak jak Krzysiek wspomniał, chcielibyśmy Wam trochę opowiedzieć o marce. Jak powstała, kiedy powstała, co było naszym celem i tak naprawdę dlaczego chcieliśmy wprowadzić ten brand na świat i też do Polski. Firma powstała kilka lat temu. Firma powstała z potrzeby tego, żeby stworzyć produkty, które będą stworzone dla sportowców, dla kulturystów, ale też do szeroko rozumianej branży fitness. I chcieliśmy się...
Z tego, przepraszam, że ci wejdę w zdanie, z tego co wiem, to duży udział też jakby w kreowanie marki właśnie mają właśnie ludzie, my, jako konsumenci, bo marka szuka, słucha, wsłuchuje się w głos konsumenta, prawda?
Pewnie.
Tworząc swoje produkty.
Tak.
I to jest fenomenem marki, prawda?
Tak, dokładnie. Nie chcemy się zamykać, tak jak często to w tych ładach korporacyjnych wygląda, na to, że tylko wewnętrzny zespół tworzy produkty, tylko słuchamy, tak jak wspomniałeś, tego, co mówi do nas rynek. Oczywiście produktów na rynku jest cała masa, tak? I tak naprawdę ciężko jest połapać wszystkie nowe produkty, które gdzieś tam na rynku powstają i dlatego też cieszymy się, że nasi konsumenci i konsumenci finalni, tacy, którzy kupują ten produkt, czy na półce, czy w internecie, jak i kontrahenci hurtowi wychodzą do nas z propozycjami nowych produktów.
Mhm. Tak.
I na przykład te produkty, które widać tutaj z tyłu, czyli WHEY Camp, to jest koncentrat białka serwatkowego właśnie z kreatyną, bo nasz klient z Cypru stwierdził, że potrzebuje po prostu białka z dodatkiem kreatyny, czyli z tym efektem anabolicznym, antykatabolicznym.
Tak.
Powiedział, że potrzebowałby oczywiście na początek kilka podstawowych smaków i my tę propozycję przyjęliśmy, stworzyliśmy ten produkt, stworzyliśmy zarówno koncentrat białka, jak i izolat.
Ja na przykład osobiście cieszę się bardzo z tego produktu, jakim jest śniadanko, omleciki.
Ponieważ rano mam mało czasu, ale potrzebuję zjeść wartościowe śniadanie, więc takie płateczki z białkiem są dla mnie idealne. 3 minuty, śniadanko gotowe.
Tak, dla osób, które <laughs> potrzebują szybko coś przygotować, świetna sprawa. Mamy tutaj pełnoziarniste płatki owsiane, mamy tutaj białko bardzo wysokiej jakości, mamy tutaj olej MCT, który jest bardzo zdrowy dla naszego organizmu i przede wszystkim to, co fajne i to, co też chcieliśmy pokazać poprzez ten przezroczysty słój, mamy tutaj kawałki suszonych owoców.
Mhm.
Więc tak jak wspomniałeś, wystarczy zalać, odczekać 5 minut, żeby to się fajnie wszystko ze sobą związało mlekiem lub wodą, w zależności od preferencji i mamy gotowy posiłek. Ja osobiście jem płatki owsiane od lat, są bardzo zdrowe, dają duże uczucie sytości, duża zawartość błonnika, więc jeżeli sobie Dokładnie, mamy tutaj węglowodany, mamy proteiny, mamy trochę owoców.
Dokładnie. Energia na cały dzień. Zasypiasz i już śnisz o płatkach.
Dokładnie, tak.
<laughs> Słuchaj, Dawid, powiedz mi, bo wspomniałeś o sportowcach, wspomniałeś o tym, że też marka jest tworzona przez sportowców, sportowca.
Także polecam.
Właścicielem marki ogólnie jest sportowiec, prawda?
Tak.
Kulturysta.
Tak, właścicielem marki jest człowiek, który startował kiedyś w zawodach kulturystycznych z sukcesami, więc on wie, jak to wygląda od tej strony.
Tak.
I tak jak wspomniałeś, mamy też wielu atletów, którzy nas wspierają, tak?
Mhm.
Współpracujemy z Brionem Ensley. Brion jest dwukrotnym misterem Olimpia w kategorii Classic. Także Mister Olimpia dla kulturystów to są igrzyska olimpijskie tak naprawdę, więc tak, dokładnie.
Niebo.
Każdy chciałby się tam znaleźć. Współpracujemy z Chrisem Cormierem. Chris The Real Deal Cormier. To taka stara szkoła, stara dobra szkoła kulturystyki.
Tak.
Chris jest świetnym człowiekiem, wnosi też dużo doświadczenia do firmy. Współpracujemy z Giselle Macado. Giselle jest z Brazylii, ona też startuje z sukcesami, tak, w Mister Olympia.
Też tak. Na Olimpii.
Tak, dokładnie. Współpracujemy z Rubielem Mosquerą, który jest z Kolumbii. To jest taka wschodząca gwiazda. I myślimy, że w ciągu roku, dwóch to będzie na pewno znaczący gracz w kategorii Open, jeśli chodzi o Mister Olympię.
Jeżeli go ktoś nie kojarzy, słuchajcie, to na pewno proszę spojrzeć, poszukać dużych nóg.
Fantastyczny człowiek. Tak, duże nogi i duża szyja, jego przydomek to jest Neckzilla, ze względu na to, że neck to szyja, a on rzeczywiście tą szyję ma ogromną, ale też bardzo fajny facet.
<laughs>
Ja śmieję się trochę, że to taki dzieciak w dużym ciele, ale naprawdę fajnie się z nim rozmawia. Przesympatyczny człowiek, zresztą Breon, no cały zespół jest bardzo fajny, jest bardzo otwarty i to, o czym jeszcze, Krzysiek, wspominałeś, my nie tylko jesteśmy otwarci na propozycje od klientów hurtowych, my jesteśmy otwarci na propozycje od Was.
Mhm.
W portfolio Yava Labs znajdziecie obecnie 14 smaków białek, ale chcielibyśmy też wprowadzić nowe smaki, więc jeśli macie jakieś propozycje, jeśli chcielibyście znaleźć jakiś smak, którego u nas jeszcze nie ma, a chcielibyście, żeby się pojawił, to dajcie nam znać w komentarzach, w wiadomościach prywatnych i my to na pewno weźmiemy pod uwagę.
Słuchajcie, dziękuję Ci, Dawidzie, za tę wiadomość, za te treści. Ja chciałem tylko właśnie powiedzieć, że możemy tam, słuchajcie, taki znaczek subskrybuj, tam subskrybować sobie, wciskać łapki, czy lubimy to, czy nie. Właśnie to, do czego zachęcał Was też Dawid do komentowania. Zobaczcie, to, na czym nam zależy, właśnie na tym, żebyście dali nam znać, bo być może to Wasz pomysł na jakiś suplement diety, na jakiś smak białka, czy cokolwiek innego, bo kreatyny też są smakowe, prawda? Weszły.
Tak, wprowadziliśmy ostatnio 4 smaki kreatyny.
Zobaczcie, no mamy kreatyny smakowe, więc być może to wasz pomysł się znajdzie na liście tego, co Yava Labs będzie chciało niebawem wprowadzić. Także serdecznie Was zachęcam do interakcji, a tymczasem żegnam i do zobaczenia. Hej!
Cześć.
Yeah, I bet on myself. Yeah, I bet on myself. I don't need you, I do it myself. Yeah, I bet on myself. Yeah, I bet on myself. Yeah.